Cześć wszystkim. Właśnie otrzymałem paczuszkę od firmy Trzmiel z konkursu na Facebooku. Bardzo dziękuję. Właśnie się zajmuję teraz unboxingiem paczki, więc otwieramy paczkę. Już Wam pokażę, co się w środku tej paczki znajduje. A tymczasem możecie podziwiać nasze skromne oczko, jak się powoli budzi do życia, powoli zaczyna zarastać. Więc tutaj za kadrem otwieram sobie kartonik i już patrzymy, co tutaj mamy. E, mamy tutaj produkt firmy OASE. Są to, e, jak można zobaczyć, e, szczepy bakterii na start oczka bądź po jakiejś większej podmianie. Można je zaaplikować, żeby był po prostu lepszy start biologiczny bądź właśnie uzupełnienie tych bakterii. Patrzymy dalej. Następną rzeczą, którą dostaliśmy, to jest również firmy OASE. Jest to poprawia przejrzystość wody. Produkt na poprawienie przejrzystości wody. Spróbujemy, wypróbujemy. Nagram filmik, czy będą jakieś efekty po użyciu tego produktu. Patrzymy dalej. I ostatnią rzeczą jest e, produkt przeciwko glonom. Wszystko firmy OASE. Także jeszcze raz dziękuję bardzo firmie Trzmiel za przesłane nam produkty. No, będziemy je testowali i efektami działania tych produktów postaram się z Wami podzielić w następnym filmie na naszym kanale na YouTubie. A tymczasem łapcie kilka kadrów z naszego oczka.